Kacper Borowski. Z numerem czternastym zagra Michał. Z dziesiątką Tony Wider.
dwa zero dla gospodarzy. Michał Nowakowski. I trzy punkty dla gości. I kolejne punkty. Tony Winner! Andrew Fitzgerald! Kolejne punkty. Szymon Łukasiak. I pierwsze trzy punkty. Odpowiedź gospodarzy. I kolejne punkty dla... I kolejne trzy punkty Michał Nowakowski. I kolejne trzy punkty Michała Nowakowskiego. Kolejne. I kolejne punkty dla... I kolejne trzy punkty dla gości Michał Nowakowski. I kolejne trzy punkty. Drużyny Energii Czarny Słupsk. Zwycięstwo osiemdziesiąt osiem do siedemdziesięciu dwóch.
Dla nas był to bardzo trudny mecz. Byliśmy po dwóch porażkach. Po ostatniej porażce u siebie przeciwko Anwilowi. Musieliśmy zagrać bez, bez Cajsa. Stac jeszcze na pewno może jest na jakieś pięćdziesiąt procent, ale bardzo cieszy to zwycięstwo. Zawodnicy pokazali ten charakter, którego nam zabrakło w tych ostatnich meczach. Myślę, że to jest nasza droga do sukcesu i że po prostu musimy kontynuować grać to, co graliśmy. Muszę powiedzieć, że w tym meczu po nie wiem ilu meczach naprawdę trafialiśmy za trzy i to zdecydowało, ale zdecydowała obrona, gdzie zatrzymaliśmy najgroźniejszych strzelców drużyny Jeziora. Wiedzieliśmy, co grają, jak grają, zatrzymaliśmy to. Jedyna tak, jedyny słaby punkt to było za dużo strat i zbiórka w obronie.
Przed meczem trener Andrzej Urlep nas uczulał, że w Siarce będzie, znaczy w Tarnobrzegu będzie bardzo ciężko w ogóle wygrać, ale w ogóle grać, więc przyjechaliśmy z nastawieniem, że chcemy wygrać tutaj mecz, że będzie bardzo ciężka gra. Mieliśmy zatrzymać właśnie liderów, tak, Finsterlanda, Widena czy Dokesa, więc po prostu cieszymy się, że udało nam się odnieść zwy-, zwycięstwo po dwóch porażkach, ponieważ wcześniej żeśmy przegrali mecz z Anwilem, żeśmy przegrali mecz z Koszalinem i właśnie nasze, że tak powiem, nastroje przed tym meczem były takie różne, ale ch-, chcieliśmy przede, przede wszystkim zagrać tutaj dom, dom, dobry mecz, zagrać jako drużyna i to się dzisiaj udało.
Słabo, bardzo słabo, bardzo źle, to chyba wszystkie słowa, jakie można o tym powiedzieć. Nie mogę powiedzieć, żeby jakikolwiek element został wykonany tak, jak sobie tego życzyliśmy. Dzisiaj zawiódł obwód. Trochę usprawiedliwiam drużynę, bo praktycznie ani jednego treningu nie mieliśmy w zespole. Choroby nas przetrzebiły w tym tygodniu i widocznie to jest zespół, który musi trenować. Bardziej gra nogami i płucami niż, niż głową. No, koszykówka lubi głowę, ale dzisiaj zabrakło kompletnie. To wszystko. Oczywiście gratuluję przyjezdnym, bo zagrali bardzo skutecznie i dobrze, ale dzisiaj z nami łatwo było, można było wygrać.
Um, both teams really just play hard, you know. They, they come out, made a lot of shots, you know, and um, some of it my fault, you know, not adjusting to, you know, the way the, the way that game going. That's my fault as a leader. That's my fault. You know, I should just adjust to the area, adjust to the game, and, you know, just both teams really just played hard.
Obie drużyny grały bardzo twardo w obronie. Jestem zawiedziony, bo jestem jednym z liderów tej drużyny i to jest również mój osobisty, moja osobista porażka. Nie trafialiśmy wielu, wielu rzutów, ale tak jak powiedziałem, drużyny grały, zwłaszcza nasi goście grali bardzo ciężko, twardo w obronie.